Cześć wszystkim! Niecały miesiąc temu, to jest pierwszego września dwa tysiące czternastego roku, minęły dokładnie trzy lata, odkąd przyniosłam do domu moje PlayStation trzy i zaczęła się moja przygoda z konsolami. Muszę Wam powiedzieć, że to były naprawdę bardzo fajne trzy lata. Pochwaliłam Wam się tym faktem już wcześniej i dostałam od Was trochę pytań dotyczących tego, co ja uważam o sprzętach, co, co się właściwie u mnie działo sprzętowo. I uznałam, że teraz właściwie jest dobry moment, żebym mogła, żebym mogła rozwiać Wasze wątpliwości co do moich opinii, czy do, co do moich doświadczeń z niektórymi sprzętami. W związku z tym, jeżeli jesteście takich spraw ciekawi, to zapraszam serdecznie na dalszą część nagrania. Najczęściej zadawanym mi pytaniem, jeżeli chodzi o sprzęt, to jest, dlaczego zdecydowałaś się na PlayStation, a nie na Xboxa albo P C-ta. Więc na sam początek trochę nudnej historii. A w, gdzieś tak w okolicach roku dwa tysiące czwartego miałam naprawdę bardzo fajnego P C-ta, który miał jeden z najlepszych y, specyfikacji, jedno z najlepszych bebechów, jakie można było w tamtym czasie dostać i tak jakoś mi się utarło y, w głowie, że mam bardzo fajnego peceta, peceta i w zasadzie nie muszę się niczym martwić. Właśnie minęło parę lat, w ciągu których grałam głównie w Simsy dwa i w jakieś tam starsze produkcje, przygodówki, point and click i, i tak dalej. I, i nie miałam jakiegoś takiego zainteresowania e, nowszymi grami. To zainteresowanie wróciło mi tak gdzieś w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziewiątym, em, <laughs> kiedy to nabyłam sobie Mass Effecta i okazało się, że ta gra na moim komputerze potwornie smarka, ponieważ no już e, przekraczała troszeczkę możliwości mojego komputera, on jeszcze jakoś starał się dawać radę. No i to było bardzo przykre, ponieważ moje przejście Mass Effecta na P C było bardzo bolesne, tam co jakiś czas mi się komputer wyłączał, bo po prostu już miał dość, on był w ogóle też strasznie zniszczony Simsami. Ehm, ogólnie były z nim same problemy, więc uznałam, że no dobra, to może by go upgrade'ować, ale okazało się, że to już jest, no to już jest, był naprawdę yy, stary, starszy model i okazało się, że przestali robić do niego części, wobec tego jedynym wyjściem było kupienie nowego komputera. Ale jak y, zobaczyłam, ile musiałabym wydać na nowy komputer, to mi oczy wyszły z orbit i stwierdziłam, że ja będę dobrych parę lat oszczędzać na to, żeby kupić sobie taki nowy komputer. No ale no trzeba spróbować, nie? No to pooszczędzałam jakiś czas temu, a potem stwierdziłam nagle, że mam wystarczającą ilość pieniędzy, żeby kupić sobie konsolę. I konsola wydała mi się zupełnie mądrym wyjściem, o tyle właśnie, że wiem, że wiedziałam, że konsole wszystkie mają jednakowe specyfikacje, że one odtwarzają, że, znaczy w sensie, że gry robione są specjalnie właśnie pod konsolę, ich specyfikacje się nie zmieniają przez dobrych kilka lat, mianowicie przez całą generację i to by było fajne wyjście. I w tym momencie zdecydowałam się na zostanie konsolowcem, a dlaczego PlayStation, a nie Xbox, to chyba Wam już <laughs> mówiłam o tym, możecie się domyślać tego powodu, jeżeli oglądaliście mój filmik o e, play, moim PlayStation jeden. Mianowicie ja od dziecka wiedziałam, że jest coś takiego jak PlayStation, że jest to urządzenie służące do grania i Słyszałam również dobre opinie o tym sprzęcie. Jeżeli chodzi o Xboxa, to ja usłyszałam o nim e, jakoś w moim gimnazjum, e, znaczy, no i w czasie, kiedy byłam w gimnazjum i przez, najpierw przez dłuższy czas myślałam, że to jest jakiś router, na którym da się grać, ponieważ moment, w którym usłyszałam o Xboxie, zlał się jakoś z momentem, w którym w telewizji leciała reklama Liveboxa, czyli tego, tego takiego routera z, od telekomunika- Telekomunikacji Polskiej. I no, a opinie o Xboxie na internecie nie były jednakowo pochlebne, tam ciągle ktoś się żalił, że trzeba go naprawiać, że no coś się non stop coś, coś z tym dzieje, podczas gdy takich opinii o PlayStation trzy nie było, wobec tego nabyłam sobie PlayStation trzy i muszę powiedzieć, że to była, teraz muszę powiedzieć z perspektywy czasu, że była to bardzo dobra decyzja, ponieważ no faktycznie jest tak, jak mówili, ta konsola mi się ani razu nie zepsuła i cały czas hula, na, gry na nią są cały czas wypuszczane, więc y, muszę powiedzieć, że całkowicie <laughs> spełniła swoje zadanie i moje oczekiwania, jeżeli o to chodzi. Więc tak, to jest moja odpowiedź na pierwsze pytanie. Drugie pytanie brzmi, który z modeli PlayStation trzy mam? Ja jestem w posiadaniu modelu PlayStation trzy Slim o trzystudziestodigowym dysku. Um, pytanie trzecie, czy moje PlayStation trzy kiedyś się popsuło? Już o tym wspomniałam, nie, moje PlayStation trzy nie popsuło się do tej pory jeszcze ani razu i mam nadzieję, że tak zostanie przez jakiś czas. Ono jest dosyć często czyszczone. Oczywiście zdarza mu się zawiesić, tak jak w każdy, każdej konsoli tam jakiś błąd przy czytaniu z płyt, ale wtedy po prostu ją resetuję i wszystko jest w jak najlepszym porządku. Jedyne co, to musiałam kupić sobie nowego pada do, do mojej konsoli, ponieważ stary się już trochę wyklikał i tak reaguje <laughs> zmiennie na X-a i R jeden i to jest w zasadzie jedyne, co, jedyny element tej konsoli, który się tak naprawdę zużył. Kolejne pytanie brzmi, co uważasz o padzie od PlayStation? I tu chyba nie wiem, czy ktoś się spodziewa jakiegoś rantu na DualShocki? Nic z tych rzeczy w każdym razie. Mnie osobiście bardzo, to bardzo dziwią wszelakie hejty po, właśnie pod adresem DualShocków w internecie, że o Boże, jak ja dłużej gram na tym padzie, to mnie ręce bolą, o rany, jak ja gram na tym padzie, to mi się ręce z niego ześlizgują, o rany, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. I no, co rozumiem oczywiście, to to, że ktoś może uważać jednego pada za wygodniejszego od drugiego. To jest spoko, bo wiadomo, wygoda jest w całości subiektywnym odczuciem i no tak już jest i to jest okej, to jest dla mnie całkowicie zrozumiałe, ale takie jakieś hejty są dla mnie dziwne. Ja całe życie grałam na DualShockach i DualShockopodobnych padach. Potrafiłam na nich grać jednorazowo naprawdę bardzo długo, nigdy mnie ręce potem nie bolały. Nie wiem, czy ja po prostu jak, jak, jak gram jestem zrelaksowana i nie ściskam jakoś tego pada nerwowo, czy jakikolwiek inny powód. W każdym razie żaden ból z tytułu trzymania pada nigdy mi się nie przytrafił. Yy, argument Nie, nie argument, zarzut tego, że komuś się ręce ześlizgują z pada, potrafię wytłumaczyć tylko tym, że ten ktoś ma ręce brudne. Mnie się osobiście ręce z pada nigdy nie ześlizgiwały, nie wiem, czy ja mam jakieś inne dłonie od e, całej reszty ludzkości, czy coś takiego, w każdym razie mi się nic, nigdy nic takiego nie przytrafiło. E, moim zdaniem tak naprawdę pomiędzy DualShockami a padami od Xboxa trzysta sześćdziesiąt nie ma za wielkiej różnicy. E, oczywiście mówię to przez pryzmat tego, <laughs> przez pryzmat mojego doświadczenia, który, doświadczenia padowego, które jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach związane z DualShockami i no ale to nie jest tak, że nie miałam do czynienia w ogóle z padem od Xboxa, miałam go w, ręk-, w rękach przy kilkunastu okazjach, więc wiem, z czym to się, <laughs> wiem, w czym on jest inny, jak, jakie są różnice anatomiczne i potrafię zrozumieć to, że innym osobom on bardziej pasuje, ale mówię, wszelakie e, zarzuty pod kątem DualShocków to równie dobrze mogą, mogą, równie, równie dobrze mogą być pod kątem pada od Xboxa. Taki, tak naprawdę jedynym padem, którego odczułam, w którym odczułam autentyczną różnicę w trzymaniu, że poczułam, że trzymam w swoich dłoniach pilota do niebios, to było wtedy, kiedy wzięłam do rąk DualShocka cztery, ponieważ on jest faktycznie wygodniejszy od wszystkiego, co mi się zdarzało trzymać w dłoniach. To tyle w temacie padów. Kolejne pytanie. Czy chciałabyś mieć PlayStation jeden, dwa, Vita, PlayStation Portable i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, więc tak, ja jestem obecnie w posiadaniu wszystkich konsol, stacjonarnych konsol Sony. Mam jedynkę, dwójkę, trójkę i czwórkę. Mam również PlayStation Portable, jedyną brakującą konsolą, konsolą, która bra-, której brakuje mi w mojej kolekcji, jest PlayStation Vita i no, sprawa wygląda tak. Ja rzeczy, które bym chciała mieć, generalnie dzielę na dwie kategorie. Mianowicie przedmioty, które ja chcę mieć i są to przedmioty, które, na które ja jestem gotowa oszczędzać pieniądze, żeby potem w którymś momencie je sobie kupić, oraz są rzeczy, które ja chciałabym mieć, ale nie chce mi się na nie wydawać moich pieniędzy, byłoby <laughs> fajnie, gdybym je dostała w prezencie czy coś takiego, ale to nie jest coś, co ja bym chciała kupić. I właśnie Vita znajduje się w takiej kategorii. Ja bym ją chciała mieć, ale nie chce mi się wydawa-, nie chcę wydawać na nią swoich pieniędzy. Um, Bierze się to również z tego, że może jak, e, chyba w jakimś fi-, filmie o tym mówiłam, e, ja nie lubię grać mobilnie. Ja czas, który spędzam poza domem, traktuję jako ten moment, w którym ja nie gram, a kiedy już wracam do domu i mam ten czas na granie, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków wolę wyłożyć się przed konsolą stacjonarną, co jest po prostu wygodniejsze, ty-, w tytuły się lepiej gra i po prostu jest to fajniejsze, wygodniejsze i mnie to bardziej pasuje. W związku z czym moje PlayStation Portable leży przez większość czasu nieużywane, a przecież jest to konsola, która ma naprawdę bardzo dużą bibliotekę naprawdę fajnych gier. Um, Vita, miałam okazję grać na nią parę razy, w zasadzie nie różni się tak wiele od PlayStation Portable, oczywiście jest tam no, nowocześniejsza, ma jakieś tam pewne funkcje, ale Jeżeli chodzi o <laughs> samą funkcję sprzętu, to ona jest identyczna jak w przypadku PlayStation Portable i problem polega na tym, że nie ma na nią wcale tak dużo jakichś fajnych gier i uważam, że, przy, że gdybym miała Vita, to po prostu ona by leżała nieużywana przez większość czasu, a to by było zwyczajnie, zwyczajne marnotrawstwo, dlatego nie chcę jej jakoś kupować. Um, kolejne pytanie, czy chciałabyś mieć Xboxa? Uh, tutaj się znowu powtórzę, tak, mam te rzeczy, które chciałabym mieć i na które jestem gotowa oszczędzać pieniądze oraz te rzeczy, które chciałabym mieć, ale nie chcę na nie wydawać swoich pieniędzy i przyjęłabym je tam w formie prezentu, nagrody, bla bla bla. I Xbox i wszelakie konsole. Ja bym bardzo chciała mieć Wii U, Wii, właśnie Xboxa One, Xboxa trzysta sześćdziesiąt, przy czym to nie są konsole, na które jestem gotowa wydać swoje pieniądze. Chętnie bym je właśnie przyjęła, miała w swoim domu, ale nie chcę wydawać na nie swoich pieniędzy z, no, z różnych powodów. Xboxów nie chcę kupować, między innymi dlatego, że masa tytułów tak naprawdę dubluje się z PlayStation trzy i PlayStation cztery i to tak naprawdę nie ma większego sensu. Wii nie jest do końca tym... Wii U nie ma gier, w, który, w które chciałabym zagrać. Wobec tego jestem, uważam, że posiadanie PlayStation jest w zupełności wystarczające dla gracza takiego jak ja. Kolejne pytanie brzmi, czy, czy zobaczymy nowszą wersję Twojego filmu z Twoją kolekcją gier z, na konsolę? Tak, zobaczycie ją już za kilka dni. Mam zamiar się wkrótce wziąć za jej nagrywanie, tylko jeszcze muszę odebrać w poniedziałek jedną grę i wtedy moja kolekcja już będzie kompletna i wezmę się za jej nagrywanie. Zobaczycie ten film już całkiem niedługo. Um, jaki jest Twój ulubiony ekskluzyw? Moim ulubionym ekskluzywem jest, tu nie będę w zupełności oryginalna, uwielbiam The Last of Us. Jest to gra, która jest dla mnie absolutnie perfekcyjna, ma wspaniałą fabułę, super bohaterów, piękną muzykę, wygląda świetnie i ma wyśmienity gameplay. To jest, uważam, to jest to, co czyni grę perfekcyjną. Generalnie wszyscy, którzy macie pecety albo macie Xboxy i nie mieliście szansy zagrać w tę grę, to naprawdę mi jest was żal, ona jest świetna. Um, czy masz kontroler Move i co o nim uważasz? Tak, mam Move'a i yy, co o nim uważam? Uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny sprzęt. Uważam, że on jest naprawdę funkcjonalny i można by z nim zrobić, yy, można by z jego udziałem zrobić naprawdę wiele fajnych gier, ale właśnie on cierpi, myślę, na tę samą przypadłość, na którą cierpi PlayStation Vita. Mianowicie jest fajnym sprzętem, ale za bardzo nie ma w co nim grać. Yy, są jakieś tam oczywiście gry sportowe, taneczne, ale no tak naprawdę właśnie to on służy głównie w, w produkcjach casualowych i <sighs> Za bardzo nie ma innego zastosowania, chociaż oczywiście tam nie chcę mówić, bo jest tam Killzone. Yy, czuję się też trochę jak hipokrytka, ponieważ w Bioshocku, w Bioshocka Infinite również można grać Move'em. Ja nigdy tego nie spróbowałam, bo mam pewne obawy, ale no fakt jest fakt, że da się. No przy czym ja tego Move'a mam, ale nie korzystam z niego za często, bo zwyczajnie no, nie mam na czym. Chociaż oczywiście, no jakbym bardzo chciała, to możliwości są, ale no mi się nie chce. I ostatnie już pytanie, w czym Twoim zdaniem konsola jest lepsza od peceta? W dwóch rzeczach. Po pierwsze w tym, że wszystkie konsole mają, znaczy wszystkie konsole danej marki w jednej generacji mają te same be-, be-, bebechy i em, gry robione są specjalnie po to, żeby one na te gry pasowały. Wobec tego nie, nie trzeba się martwić minimalnymi wymaganiami, specyfikacjami i tak dalej, i tak dalej, ponieważ no to w ogóle nie zaprząta nasze, naszej głowy przez całą generację. Po prostu jak chcemy jakąś grę, to oszczędzamy na nią pieniądze i ją kupujemy. I to jest wszystko, co musimy <laughs> zrobić. To jest dla mnie bardzo wygodne. Ja nigdy nie lubiłam właśnie tego, tej zabawy z minimalnymi wymaganiami i tak dalej, wobec tego to mi bardzo pasuje. A drugi powód jest taki dosyć trywialny, ale <laughs> dla mnie dosyć ważny. Jeżeli chcemy grać na konsoli, to bierzemy pada, zajmujemy dowolną pozycję na łóżku, kanapie, podłodze, czymkolwiek. Możemy nakryć się kołdrą, kocem, czymkolwiek i grać. Przy pececie trzeba by, trzeba jednak zająć tam pozycję, ponieważ nie wiem, czy są bezprzewodowe pady na pecety. Może są, ale ja osobiście nie znam żadnej osoby, która by z nich korzystała grając na pececie i myślę, że każdy konsolowiec wie, o czym mówię, że jednak przy kompie trzeba tam zająć pozycję, trzeba siedzieć, być wyprostowanym, tak dalej, tak dalej, a przy konsoli to rób ta co chce, tam zajmij taką pozycję, w jakiej ci, w jakiej ci po prostu wygodnie. Tak, i to są już wszystkie pytania. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę i tak, do zobaczenia już za kilka dni w filmie z moją kolekcją, a potem w kolejnych filmach na inne tematy. Dzięki wielkie i do zobaczenia.